Nadkomisarz Danowski Marcin, syn Bogdana, i z dniem dwudziestego pierwszego października dwa tysiące szesnastego roku przenoszę z urzędu do pełnienia służby w Komendzie Powiatowej Policji w Ostródzie oraz powołuję na stanowisko komendanta powiatowego Policji w Ostródzie. Rozkaz podpisał
Panie, panowie oficerowie!
komendant wojewódzki Policji w Olsztynie, inspektor Tomasz Klimek.
Proszę Państwa, jako funkcjonariusz Rzeczpospolitej Polskiej, aktualnie od dzisiaj komendant powiatowy Policji w Ostródzie, kierując się na co dzień zasadą brzmiącą po łacinie Deus honor patria, zapewniam, że ja i podlegli mi policjanci zrobimy wszystko, co w naszej mocy, zgodnie z obowiązującymi przepisami, żeby na co dzień Państwo na terenie powiatu mogli się zawsze czuć pewnie i bezpiecznie. Dziękuję bardzo.